Cześć! Jestem Józef. Razem z Maryją idziemy do Betlejem. Maryja niedługo urodzi dziecko. Musimy się spieszyć. Gdzie my zamieszkamy? Nigdzie nie ma miejsca. O! Jakiś gospodarz mnie woła. On pokazuje mi stajnię. Tu spędzimy noc. Wchodzimy do stajenki. Wow! Maryja urodziła syna. Bóg się narodził. To niesamowita noc.
Jesteśmy pasterzami. Jakieś anioły nas obudziły i kazały iść do Betlejem. Musimy znaleźć dziecko. Musimy znaleźć Jezusa. Te anioły pięknie śpiewały. Chodźcie, idziemy do Betlejem. To jest Jezus. Znaleźliśmy Go. Znaleźliśmy Jezusa. Chwała Bogu! Chwała Bogu na wysokości. Wesołych świąt!